Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiejszy odcinek będzie pierwszym odcinkiem z nowej serii gier komputerowych. Zaprezentuję różne starsze gry, które ja lubię grać i myślę, że uda mi się was zachęcić do tego, żebyście również zagrali w takie fajne gry. Przed wami moja wspaniała maszyna losująca. To jest taki mały skrypt, służy do losowania gier. To nie będą gry sieciowe, tylko normalne gry na komputerze. Jest ich bardzo dużo, bardzo, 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 bardzo dużo, dużo. Wszystkich jest około tysiąc sześćset, ale oczywiście nie będę wszystkich pokazywał, tylko te najfajniejsze, czyli te, które powinny wam się spodobać. Są tu również zapisane stany gier, czyli w danej chwili ja grałem, to zapisałem i teraz uruchamiam z tego samego miejsca dokładnie to samo. No więc zaczynamy! O, i załadowała nam się jakaś fajna pierwsza gra, Transmuter. U, jaka fajna muzyczka. No, ciekawe. A więc naciśnijmy start i rozpocznijmy. O, o, zaczyna się. A leci jakaś, jakiś taki dziwny, um, jakaś taka dziwna mysza czy coś. No dobra, strzelamy, bum, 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 bum. A, a, i rozwaliłem się. Co to będzie? Yy, co to będzie? E, zaraz coś tu się, coś tu nie gra, bo mi naboje nie działają. Kurde. Jest, działają, fajnie, fantastycznie. A, a, kurde, nie mogę zacząć. No kurde, coś mi tu nie wychodzi. No, nie, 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 muszę go zde- muszę go rozwalić. Dobra, ach, strzelają cały czas. A, a może jakoś przejdę? Dobra, dobra, tego czołga trzeba rozwalić. Kurde, ach, dobra. A, nie, nie, nie chcę tej gry, losuję jakąś inną grę. Kurde, głupia gra. O, nuklearnik. To jest super, to by... A, jest, jest. A, poskaczemy trochę, hop, hop. I hop, i hop, i rozwalimy zaraz, przeskoczymy wszystkie przeszkody. No. Aj, za... Nie, muszę się jeszcze raz złapać tego. Muszę złapać jeszcze raz tego, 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 tego całego. Dobra. I stąd go za zaatakujemy. Ej, no co to się dzieje? Dobra, jakaś inna plansza, bo już mnie denerwuje, że ciągle ta sama plansza. Dobra. Dobra, i skaczę. Oj, znowu wpadłem. Coś dzisiaj nie mam wprawy, dopiero mówię, dopiero zaczynam dzisiaj przygodę z graniem. No, przez dłuższy czas nie miałem w ogóle czasu nic grać, albo mi się nie chciało, no bo wiecie, ja tak za bardzo nie, nie, nie jestem takim za bardzo graczem, ale no cóż, czego się nie robi dla widzów, prawda? Dla widzów wszystko, i gry, i Wszystko, dobra. Następna plansza, no tu będzie trochę... Mm, skoczymy na to, super. Jest, tak. I jeszcze pięterko wyżej. Dobra, na samą górę i jeszcze to, i jeszcze tego, i jeszcze to. I super! I jest, przeszedłem planszę doskonale. Yy, chciałbym was od razu przeprosić za to, że, że nie widzicie mojej twarzy, ale niestety mam yy, dzisiaj mały problem z kamerką. Ale w następnym filmiku będzie. Będzie i, i jednocześnie i wideo, i będzie gra komputerowa, bo to jest taka gra. No i spadłem, no i co ja zrobię? No to spróbujmy następną planszę. Jakąś spróbujemy z... Nie, ta jest nieładna, ta mi się... Ta mi się... No dobra. Dobra, lecimy pięterko. A, tylko żeby mnie ten prąd nie poraził, bo co ja zrobię? Jest tu bardzo takie niebezpieczne miejsce. Oj, chyba muszę na środek, dobra. Teraz pójdziemy na prawo. Ach, uch. No to ładujemy następną grę. Co to? Tarzan! O! Tego bardzo fajna, fajna gierka. Uch, no. Złapiemy tego szympansa. A, zaatakujemy go. A, o, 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 straciłem energię. O ja. Cały czas mnie ściga. O ja. Ale on nie, nie jest wcale taki groźny. Jego można... Ale... Dobra. Pójdziemy dalej. O, wpadłem w pułapkę! Co ja zrobię? A, wąż mnie złapał! Kurde! A, kurde, ten wąż mnie łapie! Eee, muszę uciec, dobra. O kurde, ten będzie strzelał. Aj, znowu pułapka, no kurde! Same pułapki! A, dobra, trzeba uwolnić tą małpę tam na górze. A, dobra, byłaś małpo? Ty małpo, ty jedna byłaś? A, eee, kurde, zaraz mi się całkiem skończy energia. Dobra, może przejdę, dobra. Krokodyl. Jak tutaj, jak, jak tu przepłynąć, żeby mnie... Czy ja, czy mu ucieknę? Chyba nie. Chyba będzie game over. Chyba mu nie ucieknę. O, udało się w ostatniej chwili. A, teraz szympans wpadł do pułapki. Ha, ha, ha. No pięknie, pięknie. O nie, następny krokodyl. No nie wiem, jakoś muszę sobie tu poradzić. Mmm. Ty odpływaj, że wreszcie, no. Kurde! Dobre! Zabiłem krokodyla. Świetnie. A, tu będzie trudno, ciężko. No dobra, dostaniemy się na tą górkę. Na jakąś linę spróbujemy wskoczyć.
A, no nie, o to chodziło. Nie tak to miało wyglądać. Dobra, spróbujemy z drugiej strony. Może mi się jakoś uda to wszystko ogarnąć. Dobra. Oj, i energii mi przybyło. O kurde, chyba coś znowu mi straciłem. Aaaa! Kurde, co mi przybędzie, to mi... Aj, znowu ten krokodyl okropny, no! Weźcie go ode mnie wreszcie, no! Dobra, lecimy dalej. A, ten znowu wpadł w pułapkę. No, to dobrze się składa, bo ja akurat ją ominę. To dobrze, dobrze. Bardzo się z tego cieszę. No nie! Tyle energii za samo wskoczenie do wody spada, to, to niemożliwe po prostu. Niebywałe. Znowu wpadł. Co mu się dzieje? Jakiś taki pecha. Wyjątkowego pecha ma ten. Co to znowu to samo miejsce? O, nie, i się skończyło. Ach, załadowała się Aztec Challenge. Aztec Challenge. Będziemy... Będziemy robić challenge. A, będziemy... Zrobimy taki mały challenge. Aztec Challenge. I hopla, i hop, i hop, i hopa. No, ta plansza jest nawet dość nieciekawa. Za chwilę oczywiście zmienimy tą grę na jakąś bardziej emocjonującą, bo no... No niestety tutaj chyba nie ma zbyt wiele ciekawych rzeczy do zobaczenia. Przynajmniej ta pierwsza plansza jest taka dosyć nudna. No dobra, nie będziemy przynudzać. Losujemy następną. E, Bridge of the Dragon! Ła! Groźnie się zaczyna. I... O, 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 a! Już nawet straciłem jedno życie. A, punkty? O, a, o, i na dół spada. Dobra, lecimy dalej. Tylko byle, nie, byle tej górki nie zahaczyć znowu, bo kurde, ta górka jest bardzo niebezpieczna. A tam muszę się dostać do tego, do tego, do tego okna, tam gdzie ten kot zieje ogniem. Nie, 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 nie. Ojej, chyba mi się nie udało na razie. Dobra, polecimy dalej, zobaczymy. A, spadające ognie. A, to będzie trudne. Żeby je wszystkie przejść, to będzie trzeba się trochę postarać. A, a, dobra, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie.
Zobaczymy, czy mi się to uda przejść. O kurde, muszę tego ominąć. No, przed samym nosem mi spadł skurczybyk. Ach, dobra. Uff. Pierwsze, pierwsze zaliczone, ale teraz ten ptak mi zaraz tu poleci. Ach, dobrze, poleciał piętro niżej, całe szczęście. No dobrze, to teraz... No to lecimy na górę. I op. A. I lecimy, idziemy po kolei. Wszystkie przeszkody pokonujemy. Nic się nie dajemy. Nic. O kurde, o, piłka na drodze! A! Ojejku! O kurde, a co tu będzie szło? Ciekawe. Ciekawe, co tu będzie szło? Mm. Nic nie będzie szło? No tak, ale takie, takie wyboiste, puste przestrzeń. Tylko ja i moja przestrzeń. No. A, i znowu leci do moją kierunku! Ja chcę przejść to całe, kurde. Chcę to przejść, chcę to przejść, ale chyba się, chyba pomyliłem kierunki. To chyba miało być tam na górze. O kurde. A? A? Dobra? Dobrze jest? Dobrze? Dobrze? A! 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 Dobra, dobra, dobra. Dobra. Fajnie idzie, fajnie, fajnie. Zaraz, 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 bo to nie tu miało być. Ja, to nie, to nie, to, to nie ten kierunek, to nie, to nie tu, to nie, to, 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 to w ogóle, w ogóle to nie miało być tak. A, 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 pali się podłoga. Co to będzie? A, a, to żab, to takie coś, no nie wiem jak... Haha, jak zapierniczają! A, teraz mnie tu złapie zaraz, ja tu muszę przeskoczyć. Ojejku! Dobra? A. Dobra, wiecie co, znudziło mi się chyba i wezmę następną grę. Jest! Henry's House nareszcie! I oto przed państwem wspaniała gra. Tak jest! I rozpoczynamy. A? A, la, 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 tra, la, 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 la. Idziemy sobie do góry z... O, o, a, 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 tylko żeby nie dotknąć czegoś, bo mnie zaraz rozwalę. Dobra, po schodkach delikatnie, tak. Profesjonalnie, bez żadnych, bez żadnych zask- zaskakujących momentów. Cały czas idziemy do przodu. Łapiemy wszystko. Dobra. Tak, i jeszcze tu, i jeszcze tu. Aha. Musimy złapać ten kapelusik tutaj. Super. Ach, udało się. Teraz trzeba te, teraz trzeba tego, tego buta przejść jakoś.
A, dobrze, i udało się. O, o, a, no i co się narobiłem? No co ja narobiłem? A, dobra, w ostatniej chwili, a, pod samym buciorem przyszedłem. A, a, dobra, udało się. Tym razem się udało. Dobra, i złapiemy to wszystko, co tu leży, tak. O, pięknie idzie. Pięknie nam idzie, no musicie przyznać, że, że jest po prostu super. Że super to wygląda, no, no ale jeszcze ten, ale jeszcze ten klucz tam jest w środku i trzeba go złapać, kurczę, no. Ach, zaczekamy na trzeci bucior, aż się podniesie. Dobra. O, o, ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. Aaaa! Dostałem w łeb. Dobra, ale ostatnie życie mi dos- zostało. Dobra, może jakoś pięknie. A, profesjonalnie, po prostu doskonale. I proszę Państwa, no i przeszedłem pierwszy poziom tej wspaniałej gry. A więc jesteśmy na drugim poziomie, ale to kiedy indziej. A tymczasem losujemy następną grę. Uwaga, maszyna losująca. I oto mamy grę Shamus, tak się nazywa, Shamus. Który wybrać poziom Experienced, Advanced, Expert, Novice. No powiedzmy Experienced, no przecież jestem doświadczony. A, kurde. Dobra, lecimy, lecimy. Aha. Łapiemy, ciekawe co tu będzie. O kurde. Dobra. I na dół. I, i wszystko rozwalamy po kolei. O, tu jest, o, oj, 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 ile ich jest? Oj, kurde, strzelają! A! Dobra. A, o nie, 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 coś tu leci do mnie. Nie! Aj, dostałem, złapało mnie to coś tam, wyskoczyło z tej dziury. A! A, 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 dobra. A, a, a. Kurde, bo mi się zaraz życia skończą. Muszę tam dojść na dół. Już ja zapomniałem, jaka to była trasa. A, oczywiście pomyliłem. Tam mamy klucz, tam czy nie mam klucza, no kurczę. Powinienem iść tam do przodu. No i ostatnie życie zostało. No i chyba zaraz będzie koniec. Koniec gry i koniec filmiku to będzie jednocześnie, bo już nam się czas pomału kończy. I niestety skończyła się nam... Skończyły nam się wszystkie życia, a więc dziękuję za uwagę. Do, do zobaczenia. Lajkujcie i subskrybujcie mój kanał.